Serdecznie witam o poranku w kolejnym naszym ACRanku. Pierwszy list apostoła Pawła do Tesaloniczan, rozdział 5, od wersu 1. A o czasach i porach, bracia, nie ma potrzeby do was pisać. Sami bowiem dokładnie wiecie, iż dzień pański przyjdzie jak złodziej w nocy. Gdy będą mówić pokój i bezpieczeństwo, wtedy przyjdzie na nich nagła zagłada, jak bóle na kobietę brzemienną i nie umkną. Wy zaś, bracia, nie jesteście w ciemności, aby was dzień ten jak złodziej zaskoczył. Wy wszyscy bowiem synami światłości jesteście i synami dnia. Nie należymy do nocy ani do ciemności. Przeto nie śpijmy jak inni, lecz czuwajmy i bądźmy trzeźwi. Albowiem ci, którzy śpią, w nocy śpią, a ci, którzy się upijają, w nocy się upijają. My zaś, którzy należymy do dnia, bądźmy trzeźwi, przywdziawszy pancerz wiary i miłości oraz przyłbicę nadziei zbawienia. Gdyż Bóg nie przeznaczył nas na gniew, lecz na osiągnięcie zbawienia przez Pana naszego Jezusa Chrystusa, który umarł za nas, abyśmy, czy czuwamy, czy śpimy, razem z Nim żyli. Dlatego zachęcajcie się nawzajem i budujcie jeden drugiego, co też czynicie. Drodzy bracia i siostry, jakże fantastyczny przekaz. Ktoś powie, ale dla kogo? Słusznie, dla uczniów Jezusa Chrystusa, bo dla ludzi tego świata to jest fatalna informacja. Ale od początku. Nie ma potrzeby nieustannego rozpisywania się, kiedy przyjdzie koniec, wyznaczania dat co do dnia, co do godziny nawet. Dlatego, że to są wszystko bzdury. O czasach i porach, bracia, nie ma potrzeby do was pisać. Nie musimy o tym nieustannie trąbić na prawo i lewo. Dlaczego? Dokładnie bowiem wiecie, iż dzień pański przyjdzie jak złodziej w nocy. Co to oznacza? To oznacza, że nikt żadnej daty nie ustali. To jest kabaret, kiedy ludzie ustalają daty. Nie tylko z siebie robią cymbałów, ale ośmieszają Słowo Boże. I być może to jest celem ich działania. Być może im właśnie zależy na tym, żeby ośmieszyć Chrystusa, ośmieszyć Biblię, ośmieszyć Kościół. No bo przecież w tym ustalaniu dat i godzin powołują się na Biblię. Ale Biblia Nie tylko nie nakazuje tego, ale wręcz mówi, nie należy tego czynić. I daje pewną wskazówkę. Gdy będziemy słyszeć nieustannie wokół siebie pokój i bezpieczeństwo, pokój się liczy, tylko pokój się liczy. Jak nie chcesz pokoju, to jesteś ruską onucą. O, to ci dopiero dostałeś między oczy. No ale cóż, taki jest ten świat. Nie przejmujmy się. Dla pokoju i dla bezpieczeństwa, uwaga, pozabijają wszystkich. No bo pokój i bezpieczeństwo są najważniejsze. Ale Biblia mówi, że właśnie wtedy przyjdzie na nich nagła zagłada. Tak jak bóle na kobietę brzemienną i nie umkną. Ktoś powie, no ale kobieta się spodziewa tych bólów. A jak się może spodziewać? No bo brzuch jej urósł, bo wie, że jest w ciąży, więc mniej więcej jest w stanie określić, kiedyż ten poród nastąpi. No i dokładnie tak się dzieje wokół nas, kiedy widzimy te wszystkie dziwne ruchy polityków. Ludzie, nie dajcie się oszukać. Nie dajcie się zwieść. Ja czytam bardzo często, jak ludzie mówią, a my byśmy to lepiej zdecydowali. Jak można takich idiotów było wyznaczyć do tego czy owego zadania? Przecież to wszystko jest zaplanowane. Tam nie ma nic z przypadku. Tam nikt niczego nie robi z przypadku. To, co my oglądamy na zewnątrz, czyli tych wszystkich dziwnych ludzi, to są pacynki. Nie wiem, czy kiedyś byliście w teatrze typu Banialuka, czyli teatrze kukiełkowym. Czy ktoś uwierzył w to, że te dziwne postaci, które się poruszają po scenie, są prawdziwymi aktorami? No nie. Tak wierzą małe dzieci. To tak. Ale dorośli wiedzą, że to jest nieprawda. Wiedzą, że tam poniżej, kiedy nikt już nie może zajrzeć za scenę, to tam są prawdziwi aktorzy. To oni decydują o tym, co te kukły w danym momencie czynią, mówią, jak się zachowują. Dokładnie taka jest polityka. Jeśli ktoś myśli, że tutaj premierzy rządzą, no wybaczcie, ale to chyba jesteście dziećmi. Nawet nie wiem, czy z przedszkola, ze żłobka bardziej, bo każdy normalny człowiek wie, że to są tylko kukły i nic ponad to. Powiem więcej, oni nawet się nie kryją z tym. Ale ludzie oczywiście chcą wierzyć, że można w tym świecie coś zmienić. Nie można. Nie można. Dlaczego? Dlatego, że ludzie żyją w ciemności. Wy zaś, bracia, nie jesteście w ciemności. Dlatego ten dzień nie zaskoczy was jak złodziej. Nieważne, czy Pan przyjdzie jutro, czy za chwilę, ja zawsze jestem gotowy. Ba, ja jestem gotowy odejść już w tym momencie. Więc przyjście Pana mnie nie zaskoczy.
Wszyscy jesteśmy synami światłości, o ile oczywiście wierzymy Jezusowi Chrystusowi. Nie należymy do nocy, nie należymy do ciemności, więc się tym całym bałaganem aż tak bardzo nie przejmujemy. Ludzie tego świata ciężko pracują na to, żeby wyrwać kawałek chleba, wygrać wybory. Niestety, tak trzeba powiedzieć, kogoś zabić, to trzeba przygotować bardzo dużo elementów, które ze sobą będą współgrały, aby wyglądało na to, że był wypadek. A jak jest z Kościołem? A Kościół modli się, rozeznaje. Jeśli Bóg mówi, módl się w tej sprawie, to Kościół się modli i rząd upada. Kościół się modli i wojna się kończy. Kościół się modli i zamiast suszy mamy deszcz. Tak, to jest Kościół. Nie chodzi mi o tych, którzy są kościołochodami i sobie chodzą w niedzielę, nie każdą oczywiście, do takiego czy innego kościółka, aby modlić się do takiej czy innej bozi. Nie, ci ludzie nic nie rozumieją. I ci ludzie są częścią tego świata, częścią tego spektaklu. To są tacy aktorzy drugiego, trzeciego planu, którzy się pojawiają na scenie od czasu do czasu i wtedy partia może powiedzieć, patrzcie, u nas jest też wolność religijna. No pewnie, jak niewolnik pójdzie gdzieś, posiedzi chwilę, no to jest wolność religijna. Ale niechże ten niewolnik obudzi się i powie, to Jezus jest Panem. O, to już nie ma wtedy wolności religijnej. Wtedy już trzeba z takim człowiekiem zrobić porządek. Trzeba go inwigilować, podsłuchiwać. Trzeba znać wszystkie jego kroki, wypowiedzi, blokować jego treści w internecie. No bo przecież jak on tak może obudzić się? To wszyscy mają spać. Ale nie, uczniowie Jezusa nie śpią. Nie śpią! My należymy do dnia, mówi Słowo Boże. Jesteśmy trzeźwi. Jesteśmy ubrani w pancerz wiary. Jesteśmy pełni miłości. Mamy też przyłbicę zbawienia i nadziei. Bo Bóg nie przeznaczył nas na gniew, czyli na sąd i potępienie, ale na zbawienie. Tak, Bóg przeznaczył swoich do zbawienia, więc nie opowiadajcie tam różnego rodzaju bzdur, że nie wiadomo, kto będzie zbawiony i w ogóle można wszystko stracić nagle i tak dalej. Ja nie wiem, jakiego Boga wy wierzycie. Mój Bóg mi mówi, że ja jestem zbawiony. No ja to przyjmuję. Dlaczego mam uważać, że on kłamie? Z jakiego tytułu? I oczywiście żyję jak człowiek zbawiony, żeby było jasne. Jeśli coś zmajstrujemy, to umarł za nas Chrystus. A my czy śpimy, czy czuwamy, do Niego należymy. W Nim żyjemy. Razem z Nim jesteśmy. Dlatego Biblia Warszawska mówi, napominajcie się, ale to jest złe tłumaczenie. Powinno być zachęcajcie się, wskazując właściwe rozwiązanie. Dokładnie tak. I budujcie jeden drugiego. Co też czynicie, stwierdza apostoł w tym liście. I ty też tak czyń. Amen.
Droga Uczniostwa. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie, niech się rozchodzi.